Yo, z tej strony Pekson.
Away.
Dobrze. Dzisiaj gramy w Warframe. Jest to darmowa gra ze Steama. Jest to drugi odcinek, druga misja. No i chyba tyle.
Generalnie musimy nagrywać odcinek drugi raz, ponieważ e, wcześniej mieliśmy super typa, który przeszedł grę w trzy minuty. Na speedrunie wszystko zrobił i nie mogliśmy nic.
Ja zabiłem, albo w sumie widziałem może ze dwóch wrogów przez całą drugą misję są.
My tak nie chcemy, dlatego lecimy.
Kredyty zaciągam. Mhm.
Nie wie, że jesteśmy na statku, nice.
Dobrze wiedzieć, chociaż tyle. Beczki rozwalaj wszystkie, to najważniejsza część gry. Jebut. Hakujesz?
Dziwnie.
A nie, nie da się. Ogólnie to da, da się hago, hakować ten panele wszystkie.
Gdzie są wrogowie?
Wrogów nie mamy. Także wiecie, to jest darmowa gra, czyli nie oczekujcie, że będą jacyś wrogowie.
Czekaj, bo my przecież ona mówiła ten Lotus. Że jesteśmy tu sneaky i nikt nie wie, że jesteśmy na statku.
No. Dlatego rozwaliłem wszystkie beczki po drodze i dalej jesteśmy sneaky. Seems legit.
Dobra, mamy pierwszego przeciwnika. Jest mój.
Jupi!
Buta wjeżdżam.
Strzelamy! Jest, już widziałem więcej przeciwników niż w poprzedniej edycji tego odcinka. Ogólnie to przeleciałem gdzieś na dół. Nie wiem, czy ja teraz tam wrócę do ciebie, a nie mogę.
Dawaj, nie chcę wszystkiego zabić.
No bo znowu lecisz. Ja gdzieś poleciałem wcześniej. Nie używam tego buta. Bo zaraz znowu gdzieś przelecę przez mapę.
Jego buta. A, skąd? W sensie kontrola.
No. <laughs>
<laughs> Lol, tu są maszyny jakieś górnicze, to co? Mamy napaparzać do nie? <laughs> Z miecza.
<laughs>
Seems legit. No jak widać, ta gra jest realistyczna.
Ostre miecze mamy.
Życie ostre jak maczeta. Zeskoczyłem na dół i chyba trzeba na dół.
A, ja ale uratowałem się. Gdzie ty jesteś?
Na dole wszedłem do środka.
Jeszcze niżej? Słyszę cię, ale nie wiem gdzie.
Weź, czekaj, tutaj o, zobacz.
Ale jak strzela ktoś do mnie, ty, ty źle poszedłeś, gdzieś tutaj musimy iść.
O, tutaj spadłem se na schody.
Bo tu jest ta kropka czerwona.
Ale ona jest chyba właśnie na dole, czy tutaj? Na którym poziomie?
Tu jest chyba. No. No widzisz, nie zamulaj.
O.
Panel.
Kolejna maszyna górnicza. To zhakować?
Nie. Nie masz takich mocy na to. Wyścig z czasem. Uuu. Ależ oni ma, są inteligentni.
Hater.
No hejter, no po prostu.
To nie tu. Okakezu!
Żeli papą.
O, spadłem do ognia.
Gratuluję.
Ten Feniks.
Głowa. Złam kod bezpieczeństwa. Tak, złamię. Ty, bo mnie bije ktoś.
Wiem. Ogarniam cię.
Złamałem kod bezpieczeństwa. Zdążyłem.
Dobra, jestem hardcorem, tam jest jakiś achievement, żeby w trzy sekundy, znaczy w dziesięć sekund zabić trzech typa.
Tutaj trzeba... Już jak zwykle posprawdzałeś wszystko.
Tutaj masz, w sensie nie wyskakuje ci? Szybka śmierć? Jakiś taki challenge?
Ty, bo tu jest ziomek. Ale on jest głupi. Z miecza w maszyny. To jest to. Dobrze wjeżdżam.
Czekaj, ja szukam jeszcze jednego ziomka.
Mmm. Nagle wybuchła, tak.
Gdzieś tam musimy iść, gdzie my musimy iść?
Tam dalej.
A, my na dół musimy iść. Tędy. Oba panele muszą być aktywowane jednocześnie. Chodź tutaj.
Biegnę, biegnę. Czekaj.
Koło, cooperate. Co ty pak... A. Ja go.
Dobra.
Trzy, cztery. Dobry. Głowa, głowa.
Głowa, dawaj z miecza.
Miecze są dla słabeuszy.
Jak prawdziwy mężczyzna. The challenge'a. To jeden. Dobra, to ja biorę tego z lewej. Pistoletem jest szybciej chyba.
Podskocz sobie i walnij w niego na E. Śmiesznie.
Wiem.
Ale zacznij to zabiera. Oczywiście sta stałem na tym, a przeżyłem mimo wybuchu tego.
Pewnie nic. Bo mówiłem, że ta gra jest realistyczna. Nie narzekaj. Więcej optymizmu.
W sumie trzeba wziąć pod uwagę, że ona jest darmowa.
Dawaj tędy, zielona kropka.
Zielony. <laughs>
Dobry ten.
Bum, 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 bum. Aimbot. Nie wiem, w co strzelałem. <laughs>
O.
Pod wagon wjeżdżałem. Z buta.
Podjeżdżasz wagon, mówisz.
Tak. Chyba nie tutaj. Czy tutaj? Nie, nie tutaj. Zielona kropka to chyba ty jesteś.
Nie, jestem niebieska.
O no dobra. Dziwne, że headshoty tu są. Bo kto to mnie strzela? A. Tu ziomki są.
Ja zhakowałem. Gdzie ty jesteś na dole?
Pu, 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 pu. Tak. Nie, bo tu...
My stąd nie przyszliśmy?
No nie wiem, no strzelałem pięciu tu było. Sześciu.
Nie no, chyba stąd przyszliśmy, ale nie wiem, jak oni skąd się, skąd się tu wzięli.
Byliśmy tu. Plecy nam chcieli zrobić. O, jakiś feryt podniosłem.
A tu? Fery? Ten do naczyń?
Tak, ten co najwięcej tłuszczu zbierze. Czekaj na mnie.
Trzy, cztery. <laughs>
Timing, widać, że drużyna. Dawaj tędy.
Co to za jakieś tajne skróty masz?
Nie wiem, widziałem jakiś...
No. Dobry jesteś. Z buta wjeżdżam i... Aj, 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 aj. Nic nie da się, nie ma nic do rozwalenia.
Wiatrak, dawaj.
Mmm, smutno. Tam ktoś był? A, to ty.
No. Dawaj, dawaj, jeszcze jednego muszę zabić. Dobra, gówno.
Doleciałem.
Czekaj, ja wezmę rozbieg.
Dawaj, dawaj. <laughs> Fail. Ja na raz doleciałem. Dawaj, Adam.
Podałeś?
Na raz doleciałem tutaj. Z buta.
To wiem, ale ty tam lepszy z rozbieg wziąłeś, bo są tej rury. Czekaj.
No przecież <laughs> to nie ma znaczenia. Dawaj, dawaj. No proszę. Cały świat na ciebie liczy. No nie, oszuście mały.
<laughs> Ale jak? No.
Co ty zrobiłeś?
Odbiłem się.
Ten jakiś salta wali.
<laughs>
Misja ukończona. Uuuu.
No, tak więc dzięki za uwagę. Komentujcie, oceniajcie i subujcie.
Jak coś to Away jest gruby i nie umie skakać.
<laughs> Dobra, elo.
Elo.